Z tej strony Midock. Witam Was w moim pierwszym odcinku ze Skywarsów. Będzie to odcinek tak informacyjny, gierkowy. Widzimy się na arenie. Cześć. Siemaneczko, jesteśmy już na arenie. Arena kopalnia. No cóż, to jesteśmy, będziemy robili ekstra PvP, nie? Zniszczymy każdego, kto tylko stanie nam na drodze. Wiecie co? To trochę tak bez sensu, że ja mam was tutaj trzymać, żebyście widzieli to bezsensowne chodzenie, koblowanie itp. Ja was obudzę wtedy, kiedy będzie się coś działo. Pa. Witam z powrotem, zaczyna się akcja, zbieram itemki. No i tak, zapomniałem powiedzieć, że odcinki będę wrzucał co tydzień. Regularnie, chyba że będzie mi się chciało wrzucić coś szybciej. A więc tak, zaczyna się akcja, układam sobie w EQ, nie? I patrzę, ziomek idzie. Biorę śnieżki, jak każdy normalny Skywarser, nie jak to wymówić. Rzucam, nie trafiam i się barykaduję tak leciutko, bo skoro ja w niego próbowałem rzucić, to on może mnie też odrzucić, nie? Ale co? Ja patrzę, on idzie dalej. Mądry Midock patrzy, kurde, przecież ja mam dwa jajka. Chwytam je. No i, że tak powiem, rzucam. I on spada i robi mu papa. Druga akcja, to już jestem, druga akcyjka, nie? Jestem, zostało już nas dwóch, tylko ja i jakaś dziewczyna. Wchodzę, wchodzę, ustawiam sobie wodę, wpływam, nie wiem, co jeszcze robię, atakuję ją. Klepa, klepa, PvP, nie wiem, ona spada. Ja ją żegnam słowami NQ mała. I tak wygrywam pierwszą arenę. Dziękuję i jedziemy dalej. Jesteśmy już na drugiej arenie. No, zaczyna się tak dosyć normalnie, że tak powiem, nie? I tak, jesteśmy tutaj, dostałem łuk i zmierzę sobie w ziomka. Mierzę, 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 on się króluje, nagle zeskakuje. Ja nie wiem, co on robi, tam coś tam ćwiczy. I nagle strzelam w niego. Raz, dwa, trzy. On się nie wie, co się dzieje. I dostaje kolejnego strzała i spada z areny. Ku moim zaskoczeniu, nie wiem, jak to się stało, ale ja jednak dostałem fraga, nie? Tutaj drugi ziomek, biorę śnieżki i rzucam, zrzucam. On się nachwyta wody. No i ja biorę łuk.
I celuję w niego. No, parę razy mi się udało trafić, parę razy nie, trudno, nie? Ale w ostateczności zrzuciłem go i było spoko, nie? To jak już spadł, to mu zrobiłem papa. No, jak każdemu, którego zrzucę. Kolejny frag zaliczony. Ok, jedziemy dalej. Jestem już w ostateczności, rozgrywka z tutaj ostatnia ten rozgrywka, nagle zeskakuje ziomek, ja podbiegam do niego, PvP. On miał jednak dak siekierkę i tak kończy się ten odcinek. No, myślę, że wyszło nawet spoko. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć.
La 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 la.